Czy kiedykolwiek tkwiłeś w życiu, które na pierwszy rzut oka wyglądało idealnie, lecz w najgłębszej istocie zupełnie cię nie odzwierciedlało? Mam trzydzieści pięć lat. Jestem żonaty od ośmiu lat. Solidna kariera. Wygodne życie. Na papierze wszystko było dokładnie tam, gdzie powinno być. Ale był jeden weekend nad morzem, który rozbił całą tę fasadę, którą budowałem przez lata. A dzisiaj zrozumiesz, co się stało, kiedy udawanie przestało być możliwe. Pozwól, że opowiem ci, jak wyglądało moje życie przed tamtym weekendem. Z zewnątrz byłem idealnym przykładem kogoś, kto przestrzegał wszystkich właściwych zasad. Uniwersytet, studia podyplomowe, stabilna praca. W wieku dwudziestu siedmiu lat poznałem Renatę. Była wszystkim, czego człowiek mógłby chcieć. Czuła, inteligentna, zaangażowana. Nasi przyjaciele mówili, że jesteśmy idealną parą. Nasze rodziny uwielbiały pomysł, że jesteśmy razem. I ożeniłem się z nią, ponieważ racjonalnie miało to sens. Ale jest coś w życiu życiem, którego inni od ciebie oczekują. Stajesz się niewiarygodnie dobry w ignorowaniu tego małego głosiku głęboko w środku. Tego głosu, który szepcze, że coś nie pasuje, że brakuje czegoś fundamentalnego. Byłem mistrzem w uciszaniu tego głosu. Przez pierwsze lata małżeństwa udawało mi się przekonać samego siebie, że wszystko jest w porządku. Mieliśmy wygodną rutynę. Kolacje z przyjaciółmi w soboty. Wycieczki planowane miesiącami wcześniej. Dyskusje o tym, kiedy będziemy mieć dzieci. Uczestniczyłem we wszystkim, jakby to było naturalne, jakby to naprawdę było moje. Ale kiedy byłem sam, głównie o świcie, gdy Renata spała obok mnie, to uczucie wracało. Niekompletność, której nie potrafiłem nazwać. To było tak, jakbym oglądał własne życie z zewnątrz, wiedząc, że odgrywam rolę, ale nie mając odwagi przyznać się do tego nikomu. Nawet sobie. Nigdy wprost nie stawiałem pytań o moją seksualność. To znaczy, doskonale wiedziałem, że istnieją chwile, spojrzenia, myśli, które wymykały się schematowi, który uważałem za oczywisty. Ale od dzieciństwa uczymy się skutecznie zagłuszać takie sygnały, nieprawdaż? Społeczeństwo wmawia nam, że w wieku trzydziestu pięciu lat należy mieć absolutną jasność co do własnej tożsamości. Że trzeba precyzyjnie wiedzieć, kim się jest. A przyznać się do niepewności? Do możliwości, że zbudowało się całe życie na kłamstwie opowiedzianym samemu sobie. To przerażająco paraliżujące. Najtrudniejsze nie było nawet zamieszanie dotyczące tego, do kogo się pociągam. Najtrudniejsze było poczucie winy. Patrzyłem na Renatę i widziałem wspaniałą osobę, która nie zasługiwała na bycie zamężną z kimś, kto tylko wypełniał scenariusz. Zasługiwała na prawdziwą miłość, tego rodzaju, która sprawia, że czujesz, że znalazłeś swoją drugą połowę. I choć starałem się jak mogłem, choć się wysilałem, wiedziałem, że nie jestem w stanie jej tego dać. Ale jak się do tego przyznasz? Jak podchodzisz do kogoś, komu obiecałeś kochać na zawsze i mówisz: Przepraszam, ale myślę, że kłamałem. Nie tobie. Sobie samemu? Strach przed rozczarowaniem, strach przed zranieniem kogoś, na kim ci zależy. Strach przed osądem rodziny, przyjaciół, całego społeczeństwa. To wszystko cię paraliżuje. Więc kontynuujesz. Budzisz się, idziesz do pracy, wracasz do domu, uśmiechasz się, uczestniczysz w rozmowach, uprawiasz seks bez prawdziwej namiętności i udajesz, że wszystko jest w porządku. Dotarłem do punktu, w którym byłem tak dobry w udawaniu, że nawet ja zapomniałem, że udaję. Maska zrosła się z moją twarzą. Stałem się osobą, którą wszyscy oczekiwali, że będę, a osoba, którą naprawdę byłem, była zduszona tam w głębi, krzycząc o powietrze, ale ja odmawiałem słuchania. W tym kontekście nadeszło tamto zaproszenie. Co roku grupa par przyjaciół organizowała weekend nad morzem. To była tradycja. Wynająć duży dom, gotować razem, robić ognisko na piasku, pić wino do późna. Normalnie nawet lubiłem. To była przerwa od rutyny, szansa na relaks. Ale w tamtym roku, kiedy Renata wspomniała o weekendzie, poczułem coś innego. Opór. Chęć wymyślenia wymówki i niepojechania. Nie potrafię wyjaśnić dlaczego. To było tak, jakby jakaś część mnie wiedziała, że coś się wydarzy. Jakby moja podświadomość próbowała mnie chronić przed prawdą, na którą jeszcze nie byłem gotowy. Ale nie wymyśliłem żadnej wymówki. Zrobiłem to, co zawsze robiłem. Zgodziłem się, uśmiechnąłem i zaczęliśmy przygotowywać się do weekendu. Podróż była spokojna. Cztery godziny samochodem słuchając wspólnej playlisty, zatrzymując się na jedzenie w piekarni w połowie drogi, rozmawiając o pracy i planach na resztę roku. Renata była podekscytowana. Uwielbiała te spotkania z przyjaciółmi. A ja? Byłem na autopilocie, jak zawsze. Kiedy dotarliśmy do domu, była już tam inna para. Jakub i Martyna, których znaliśmy od lat. Uściski, śmiech, to początkowe podniecenie ponownym spotkaniem z bliskimi ludźmi. Rozładowaliśmy walizki, wybraliśmy nasz pokój, a ja poszedłem pomóc uporządkować rzeczy w kuchni. I wtedy usłyszałem, jak frontowe drzwi znowu się otwierają. Nowe głosy. Więcej ludzi przybywa. Byłem odwrócony tyłem, chowając piwa do lodówki, kiedy usłyszałem, jak Jakub mówi: Ludzie, chcę was przedstawić Michała, mojego kuzyna. Właśnie się rozstał, więc nalegałem, żeby przyjechał z nami, zrelaksował się. Odwróciłem się, żeby się przywitać. I to była ta sekunda, kiedy wszystko się zmieniło. Michał miał około trzydzieści trzy lat może. Lekko potargane brązowe włosy, zadbiana broda, ten rodzaj zrelaksowanej, ale pewnej postawy. Kiedy nasze oczy się spotkały, było tak, jakby coś we mnie nagle się obudziło. To nie była atrakcja w powierzchownym sensie. To było rozpoznanie. To było tak, jakby część mnie, którą zamknąłem na siedem zamków, nagle zapukała do drzwi i krzyknęła: Hej, wciąż istnieję. Wyciągnąłem rękę, żeby się z nim przywitać. Wyciągnąłem rękę, żeby się z nim przywitać. Uścisnął ją mocno, uśmiechnął się i powiedział: Miło mi, jestem Michał.
Jego głos był spokojny, głęboki, naturalny. A ja, próbując wyglądać normalnie, odpowiedziałem coś ogólnikowego w stylu „miło mi, witaj”. Ale w środku moje serce biło jak szalone w sposób, którego nie rozumiałem. Reszta tego pierwszego popołudnia minęła jak w mgiełce. Przyjechało więcej par. Nakryliśmy do kolacji na werandzie. Ktoś włączył muzykę. Rozmowy płynęły między śmiechem a historiami. Wszystko kompletnie normalne. Ale czułem jego wzrok. Nie w natrętny sposób, ale w taki sposób, który wydawał się ciekawy. Jakby on też poczuł ten dziwny moment podczas powitania i próbował zrozumieć, co to było. Starałem się nie patrzeć za często, żeby nie zwracać uwagi. Żeby nie pozwolić Renacie ani nikomu innemu zauważyć, że coś się zmieniło. Ale w środku była panika. Bo w tym momencie, w tym cholernym momencie, kiedy spojrzałem mu w oczy, wszystkie te rzeczy, które przez lata zamiatałem pod dywan, zaczęły przebijać się na powierzchnię. Kiedy nadeszła noc, grupa postanowiła zrobić ognisko na plaży. Wzięliśmy koce, więcej piwa i zeszliśmy na piasek. Niebo było czyste, pełne gwiazd. Dźwięk fal tworzył ten hipnotyczny rytm, który sprawia, że się relaksujesz, nie zdając sobie z tego sprawy. Wszyscy rozeszli się wokół ogniska, rozmawiając w małych grupkach. I wtedy Michał usiadł obok mnie. To nie było celowe. Przynajmniej tak nie wyglądało. Po prostu podszedł z piwem w ręku, spojrzał na puste miejsce obok mnie i usiadł. Renata była kilka metrów dalej, śmiejąc się z czegoś, co powiedziała Martyna. Siedziałem tam, patrząc w ogień, próbując opanować zamieszanie, które działo się we mnie. Michał przez kilka minut nic nie mówił. Po prostu tam siedział, też patrząc w ogień, popijając swoje piwo. A potem, nie patrząc na mnie, powiedział cicho: „Piękna noc, prawda?” Zgodziłem się. Tak, bardzo piękna. Znowu cisza. Ale to nie była niezręczna cisza. To była cisza, która zdawała się nieść ciężar. Jakbyśmy obaj wiedzieli, że coś się dzieje, ale żaden z nas nie wiedział, jak to nazwać. A potem odwrócił się do mnie, spojrzał mi prosto w oczy i powiedział coś, czego nigdy nie zapomnę. Wyglądasz jak ktoś, kto nosi ciężar, którego nikt inny nie potrafi zobaczyć. Moje serce stanęło, bo właśnie ujął w słowa dokładnie to, co czułem od lat. I po raz pierwszy w życiu ktoś przejrzał przez maskę. W tym momencie, przy tym ognisku, z dźwiękiem fal w tle i ciepłem ognia oświetlającym jego twarz, zdałem sobie sprawę z czegoś, co miało wszystko zmienić. Nie będę już mógł udawać. Rozmowa zaczęła się tam, na plaży, z dźwiękiem fal w tle i tym ciepłem w piersi, którego nie potrafiłem nazwać. Ale potem zmienił ton. Zapytał mnie, czy jestem szczęśliwy. Nie, czy jesteś teraz szczęśliwy, ale czy jesteś szczęśliwy. Jakby mógł przejrzeć mnie na wskroś. I nie wiedziałem, co odpowiedzieć. Milczałem, patrząc w ogień, próbując znaleźć odpowiedź, która nie bolałaby aż tak bardzo. Ale on nie naciskał. Po prostu tam był, obok mnie, czekając. I ta jego cierpliwość, ten sposób bycia obecnym bez wywierania presji, całkowicie mnie rozbroiła. To wtedy powiedziałem prawdę. Opowiedziałem o moim małżeństwie, o tym, jak kocham moją żonę, ale jak coś we mnie zawsze zdawało się brakować. Jak spędziłem lata próbując wtłoczyć swoje uczucia w ciasną formę, która nigdy naprawdę nie pasowała. A kiedy mówiłem, on tylko słuchał. Nie osądzał mnie. Nie próbował niczego naprawić. Po prostu Mnie zobaczył. I po raz pierwszy w życiu poczułem się zrozumiany bez potrzeby tłumaczenia każdego szczegółu. Kiedy skończyłem mówić, spojrzał na mnie i powiedział: rozumiem, bardziej niż myślisz. I wtedy przyszła jego kolej. Opowiedział mi o swoich własnych wątpliwościach, o tym, jak on też przez lata walczył, żeby zaakceptować, kim naprawdę był. Jak presja rodziny, przyjaciół, społeczeństwa ciążyła na nim, aż pewnego dnia zdecydował, że musi wybrać między życiem w wygodnym kłamstwie, a zaryzykowaniem wszystkiego dla prawdy. Słuchałem każdego jego słowa, jakby po raz pierwszy ktoś mówił moim językiem. Każde zdanie rezonowało we mnie, budząc coś, co dawno pochowałem. I w tym momencie, tam na plaży, zdałem sobie sprawę, że nie jestem sam. Że jest ktoś na świecie, kto dokładnie rozumie to, co czuję. Rozmawialiśmy do późna. Godziny minęły jak minuty. A kiedy w końcu wstaliśmy, żeby iść, zaprosił mnie na spacer po plaży następnego dnia, o wschodzie słońca. Zawahałem się przez sekundę. Część mnie wiedziała, że przyjęcie tego zaproszenia to krok w kierunku czegoś niebezpiecznego. Ale druga część, ta część, która właśnie się obudziła, nie potrafiła powiedzieć nie. Pójdę, powiedziałem. I zobaczyłem jego uśmiech. Szczery uśmiech, pełen oczekiwania. W sobotni poranek o wpół do szóstej byłem na plaży. Niebo wciąż było ciemne, ale zaczynało jaśnieć na horyzoncie. A on tam był, czekając na mnie. Nie powiedział nic. Po prostu zaczął iść obok mnie, boso po zimnym piasku. Szliśmy w milczeniu przez jakiś czas, ale to nie była niezręczna cisza. To była jedna z tych cisz, które mówią więcej niż tysiąc słów. Czułem jego obecność obok mnie, jak magnes. Każdy krok zdawał się mnie przyciągać bliżej. To wtedy zatrzymał się, spojrzał na horyzont i powiedział: Wiesz, czego nauczyłem się przez te wszystkie lata? Że życie nie zmienia odpowiedzi. Ono zmienia pytania. Spojrzałem na niego bez zrozumienia. A on kontynuował. Kiedyś pytałem siebie, jak mogę wpasować się w to, czego ode mnie oczekują? Dziś pytam siebie, jak mogę żyć w sposób, który jest prawdziwy dla mnie? Te słowa uderzyły mnie jak cios w żołądek, bo zdałem sobie sprawę, że spędziłem lata próbując odpowiedzieć na złe pytanie. Próbując się wtłoczyć, podporządkować, przeformować. I nigdy nie zatrzymałem się, żeby zapytać, czy to życie naprawdę było moje. Odwrócił się do mnie i powiedział cicho. Nie musisz teraz niczego decydować, tylko nie okłamuj samego siebie. I w tym momencie to poczułem. Przytłaczającą chęć, żeby być bliżej niego. Żeby dotknąć, poczuć, pozwolić temu uczuciu wybuchnąć. Ale nic nie zrobiłem. Jeszcze nie, bo część mnie wciąż walczyła. Wciąż się bała. Ranek minął. Wróciliśmy do hotelu, każdy do swojego pokoju, ale nie mogłem przestać o nim myśleć. Każde słowo, które powiedział, odbijało się echem w mojej głowie. I zaczęło pojawiać się poczucie winy. Kochałem moją żonę. Jak mogłem czuć to do innej osoby?
Jak mogłem ją zdradzać, nawet jeśli tylko w myślach? Spędziłem resztę soboty w konflikcie. Próbowałem przekonać siebie, że to tylko przejściowy kryzys. Że kiedy wrócę do domu, wszystko wróci do normy. Ale w głębi duszy wiedziałem, że to nieprawda, bo po raz pierwszy w życiu poczułem się żywy. A teraz, kiedy skosztowałem tego uczucia, niemożliwe było udawanie, że go nie ma. Wieczorem spotkałem go ponownie. Tym razem w barze hotelowym. Był sam, pił piwo, patrząc na morze. Usiadłem obok niego, nie mówiąc nic. I siedzieliśmy tam, we dwóch, znowu w milczeniu. Ale tym razem cisza była naładowana. Czułem napięcie w powietrzu. Czułem, jak serce bije szybciej. Czułem, że coś zaraz się stanie. To wtedy odwrócił się do mnie i zapytał, czy kiedykolwiek czułeś, że żyjesz życiem kogoś innego? Wziąłem głęboki oddech. Codziennie, odpowiedziałem. A on kiwnął głową, jakby już wiedział. Ja też, przez długi czas. Aż pewnego dnia zdałem sobie sprawę, że mam trzydzieści pięć lat. I zapytałem siebie, ile jeszcze lat będę żył w kłamstwie? Ile jeszcze lat będę udawał, że wszystko w porządku, kiedy w środku się rozpadam? I w tym momencie coś we mnie pękło. Wszystkie bariery, które zbudowałem, wszystkie lęki, wszystkie wymówki rozpadły się. Spojrzałem na niego i powiedziałem, nie myśląc, nie wiem, co zrobić. Nie wiem, jak sobie poradzić z tym, co czuję. Siedzieliśmy tam, z dłońmi się dotykającymi przez kilka sekund, które wydawały się wiecznością. A potem wstał i powiedział, chodźmy na spacer. Poszedłem za nim. Szliśmy na plażę znowu, ale tym razem wszystko wydawało się inne. Powietrze było cięższe, dźwięk fal głośniejszy, moje serce bardziej rozpędzone. Zatrzymaliśmy się w odosobnionym miejscu, z dala od świateł hotelu. I odwrócił się do mnie. Czy mogę zadać ci pytanie? Powiedział. Kiwnąłem głową. Czy kiedykolwiek pozwoliłeś sobie poczuć to, co naprawdę chcesz poczuć? Bez strachu, bez poczucia winy, bez osądu? Nie odpowiedziałem, bo odpowiedź brzmiała nie. Nigdy. I on to wiedział. Nie mówię, że musisz działać. Nie mówię, że musisz zmienić całe swoje życie dziś w nocy. Ale chcę tylko, żebyś wiedział, że cokolwiek czujesz, wszystko jest w porządku. I ja rozumiem. Cofnął się o krok, jakby miał odejść, ale złapałem go za ramię. Spojrzałem mu w oczy. I po raz pierwszy pozwoliłem sobie poczuć. Nie chcę, żebyś odszedł, powiedziałem. Mój głos drżał. Nie wiem, co to oznacza. Nie wiem, co się stanie potem, ale nie chcę, żebyś odszedł. Spojrzał na mnie z intensywnością, która przeszyła mnie na wylot. A potem powoli się przybliżył. Tak blisko, że czułem jego oddech. I zapytał cicho, czy mogę cię pocałować? Nie mogłem mówić. Tylko kiwnąłem głową. I pocałował mnie. To był powolny pocałunek. Pełen troski. Pełen prawdy. I w tym momencie wszystko nabrało sensu. Bo ten pocałunek to nie była tylko atrakcja. To było rozpoznanie. To było tak, jakbym w końcu znalazł brakujący element. Kiedy się rozdzieliliśmy, drżałem. Nie z zimna. Ze strachu, z ulgi, z emocji. Trzymał moją twarz w dłoniach i powiedział, nie musisz się bać. Nie ze mną. I po raz pierwszy uwierzyłem. Po raz pierwszy pozwoliłem sobie czuć bez próby kontrolowania wszystkiego. Bez usiłowania wtłoczenia się w gotową formę. Po prostu. Czuć. Spędziliśmy resztę nocy rozmawiając, spacerując, czasem w ciszy, czasem śmiejąc się.
I z każdą minutą czułem, jakbym poznawał siebie od nowa. Jakbym spędził lata patrząc na zniekształcone odbicie siebie, a w końcu widział prawdziwy obraz. Kiedy zaczęło wschodzić słońce, wiedziałem, że ten weekend wszystko zmienił. A poczucie winy wciąż tam było. Oczywiście, że było. Bo kochałem moją żonę. Ale teraz rozumiałem, że to, co czułem do niej, nie było mniej prawdziwe tylko dlatego, że odkryłem część siebie, której nie znałem. Powiedział mi, zanim pożegnaliśmy się tego ranka. Poczucie winy to nie znak, że się mylisz. To znak, że jesteś człowiekiem i że ci zależy. Ale nie pozwól, żeby poczucie winy powstrzymało cię od bycia szczerym wobec siebie. Kiwnąłem głową, ale w środku wiedziałem, że wszystko stało się bardziej skomplikowane. Bo w niedzielny wieczór, kiedy ten weekend się skończy, będę musiał wrócić do domu. Będę musiał spojrzeć żonie w oczy. I nie wiedziałem, jak to zrobić, wiedząc, że nigdy więcej nie będę tą samą osobą. W niedzielę spędziliśmy dzień razem. Nie robiliśmy nic nadzwyczajnego. Po prostu chodziliśmy, rozmawialiśmy, siedzieliśmy na plaży, obserwując ludzi, ale każda chwila wydawała się intensywna, bo oboje wiedzieliśmy, że ten czas jest krótkotrwały. Wieczorem, ostatniej nocy, wróciliśmy w to samo miejsce na plaży, gdzie mnie pocałował. I tym razem nie było wahania. Pocałowaliśmy się znowu. Tym razem z większą pilnością, z większą intensywnością. Jakbyśmy chcieli uchwycić każdą sekundę tej chwili, zanim przeminie. I kiedy się odsunęliśmy, spojrzał na mnie i powiedział: nie wiem, co stanie się potem. Nie wiem, czy znowu się zobaczymy, ale chcę, żebyś wiedział, że to tutaj było prawdziwe. I że to też coś we mnie zmieniło. Chwyciłem go za rękę i powiedziałem, zmieniło we mnie wszystko. Zostaliśmy tam do późna, aż musiałem odejść. Aż rzeczywistość zaczęła znowu pukać do drzwi. Kiedy dotarłem do pokoju hotelowego, usiadłem na łóżku i zdałem sobie sprawę. Nie mogłem już dłużej udawać. Nie mogłem wrócić do swojego życia, jakby nic się nie stało. Bo coś się stało. Coś wielkiego. Coś, co pokazało mi, kim naprawdę jestem. I w poniedziałek rano, kiedy spakowałem walizkę i wsiadłem do samochodu, żeby wrócić do domu, wiedziałem, że wszystko się zmieniło. Nie wiedziałem, co zrobię. Nie wiedziałem, jak sobie z tym poradzę. Ale wiedziałem jedno, nie mogłem już dłużej żyć kłamstwem. Jechałem w ciszy, z ściśniętym sercem, z rozszalałym umysłem. I jedyne pytanie, które potrafiłem zadać, to co teraz? Bo kwestia nie polegała już na tym, co się stało tego weekendu. Kwestia polegała na tym, co zrobię z prawdą, którą mi pokazał. Kiedy dotarłem do domu w poniedziałek wieczorem, moja żona była w kuchni. Spojrzała na mnie i zapytała, czy wszystko w porządku. Uśmiechnąłem się, powiedziałem, że tak, że to był po prostu inny weekend. Ale ona nadal patrzyła. Znała moją twarz lepiej niż ja sam. Jest w tobie coś innego, powiedziała. Nie potrafię wytłumaczyć, co to jest. Objąłem ją, powiedziałem, że wszystko w porządku. Ale w środku coś się łamało, bo po raz pierwszy w życiu wiedziałem, że nie było w porządku.
I nie miałem pojęcia, jak to naprawić. Tydzień ciągnął się w nieskończoność. Chodziłem do pracy, uśmiechałem się, odgrywałem swoją rolę, robiąc wszystko, czego oczekuje się od trzydziestopięcioletniego, żonatego mężczyzny sukcesu. Ale za każdym razem, gdy zamykałem oczy, wracałem myślami na tamtą plażę. Za każdym razem, gdy ktoś pytał, czy wszystko gra, czułem, jak w gardle narasta gule. Bo ten weekend na plaży złamał coś we mnie, czego nie mogłem już naprawić. Zobaczyłem coś w sobie, czego nie dało się już ignorować. I im bardziej próbowałem udawać, że wszystko jest normalnie, tym bardziej czułem, że zdradzam wszystkich. Ją, siebie, nawet jego. Tak minęły trzy tygodnie. Trzy tygodnie, w których patrzyłem w lustro rano i ledwo rozpoznawałem tego, kto patrzył z powrotem. Trzy tygodnie, w których każde kocham cię, które mówiłem żonie, wydawało się prawdziwe, ale niekompletne. Bo kochałem ją, naprawdę kochałem. Ale to nie był rodzaj miłości, na jaki zasługiwała. I to mnie niszczyło. Czy kiedykolwiek udawałeś kogoś tak długo, że zapomniałeś, kim naprawdę jesteś? Bo to właśnie mi się przydarzyło. Nie obudziłem się pewnego dnia i nie zdecydowałem, że jestem gejem. Obudziłem się i zdałem sobie sprawę, że zawsze nim byłem. Po prostu nie miałem odwagi tego przyznać. I nadejdzie chwila, kiedy nie będziesz już mógł tego powstrzymywać. Będziesz musiał to wypuścić. Dla mnie ta chwila nadeszła w czwartkowy wieczór. Jedliśmy kolację, a moja żona mówiła o planach na rocznicę ślubu. Dziesięć lat razem. Dziesięć lat życia, które na papierze wyglądało idealnie. I spojrzałem na nią i pomyślałem, ona zasługuje na kogoś, kto będzie ją kochał we właściwy sposób. A ja zasługuję na to, żeby przestać kłamać. Więc wziąłem głęboki oddech i powiedziałem, musimy porozmawiać. To, co się stało potem, było jedną z najtrudniejszych i najważniejszych rozmów w moim życiu. Nie będę wchodził we wszystkie szczegóły, bo niektóre chwile są tylko nasze. Ale opowiem ci o tym, co najistotniejsze. Powiedziałem prawdę. Powiedziałem, że ten weekend na plaży pokazał mi coś o mnie samym, czemu zaprzeczałem od lat. Że to nie chodziło o nią, chodziło o mnie. Że kocham ją jako osobę, ale że nie mogę dalej udawać kogoś, kim nie jestem. Płakała. Ja płakałem. Była złość, zamieszanie, pytania, na które nie znałem odpowiedzi. Zapytała, czy jestem pewny, czy to nie tylko przejściowe, czy jest ktoś inny. I powiedziałem, że tak, jest. Nie inny związek, ale inna wersja mnie, której nie mogłem już dłużej ukrywać. I wiesz, co było najbardziej niesamowite? Pośród bólu, pośród zamieszania powiedziała mi coś, czego nigdy nie zapomnę. Zawsze wiedziałam, że jest coś, powiedziała. Po prostu nie wiedziałam co. A teraz wiem. To nie było łatwe. Było brutalne, było bolesne, było druzgocące dla nas obojga. Ale po raz pierwszy od tygodni poczułem coś, o czym zapomniałem. Wolność. Wolność bycia szczerym. Wolność przestania kłamać. Rozstanie było skomplikowane. Wyjaśnianie rodzinie było jeszcze trudniejsze. Moi rodzice początkowo mnie nie rozumieli. Mój ojciec przez miesiące w ogóle ze mną nie rozmawiał. Za każdym razem, gdy rozmawiałem z mamą, ona płakała. Moi przyjaciele? Niektórzy przy mnie zostali, inni zniknęli. I to było w porządku. Przyjąłem to. Bo kiedy podejmujesz taką decyzję, nie wybierasz między tym, co dobre i złe. Wybierasz między dalszym życiem w kłamstwie, a rozpoczęciem życia w prawdzie.
A prawda zawsze boli, zanim uwolni. Trzy miesiące po rozstaniu wysłałem mu wiadomość. Facetowi z plaży. Nie wiedziałem, czy odpowie. Nie wiedziałem, czy jeszcze o mnie pamięta, ale musiałem spróbować. Odpowiedział tego samego dnia i napisał: czekałem, aż się odezwiesz. Pierwszy raz, kiedy znowu się zobaczyliśmy, było w kawiarni. Nic romantycznego, nic filmowego. Po prostu dwóch mężczyzn pijących kawę i rozmawiających. Ale było idealnie, bo po raz pierwszy w życiu nie udawałem nikogo innego. Zapytał mnie, czy wszystko ze mną w porządku, czy jestem pewny. A ja powiedziałem, zmarnowałem lata udając. Nie zmarnuję już ani jednego dnia. I tak to się zaczęło. Nie z fajerwerkami, nie z muzyką w tle, ale ze szczerością, z odwagą. Z wyborem, by przestać okłamywać samego siebie. Dziś, sześć miesięcy później, moje życie jest zupełnie inne. Jestem z nim w związku. Moja rodzina przystosowuje się powoli. Niektórzy zaakceptowali, inni wciąż to przetwarzają. I to w porządku, bo po raz pierwszy w ciągu trzydziestu pięciu lat w końcu jestem sobą. Nie jest idealnie. Są trudne dni. Są chwile, kiedy zastanawiam się, czy podjąłem właściwą decyzję, ale potem patrzę na niego, patrzę na moje życie i wiem, że tak. Bo autentyczność jest warta więcej niż komfort. Bo szczerość jest warta więcej niż łatwość. I jeśli oglądasz to teraz i coś w tobie zabrzmiało, chcę, żebyś wiedział jedną rzecz. Nie jesteś sam. Nie mówię, że ty też to czujesz, ale jeśli czujesz, chcę tylko, żebyś wiedział, że nie ma w tym nic złego i że rozumiem. Bo życie zmienia pytanie. I czasami miłość pojawia się tam, gdzie najmniej się jej spodziewamy. A kiedy to się dzieje, masz dwa wybory. Możesz udawać, że tego nie widziałeś, albo możesz mieć odwagę żyć. Wybrałem życie. I nie było łatwo, ale to była najlepsza decyzja, jaką kiedykolwiek podjąłem. Nie musisz teraz niczego decydować. Po prostu nie okłamuj siebie. Bo na koniec jedyną osobą, która musi zrozumieć twoją podróż, jesteś ty. A jeśli ta historia poruszyła cię w jakikolwiek sposób, zapisz się do kanału. Bo tu dzielimy się prawdziwymi historiami o miłości, która rzuca wyzwanie oczekiwaniom, o odwadze bycia tym, kim naprawdę jesteś, o podróżach, które mają znaczenie. Twoja historia zasługuje na to, by być przeżytą. A ty zasługujesz na to, by być widzianym. Ma trzydzieści pięć lat i w końcu jest wolny. I ty też możesz być.